Ptasie pióraki.
Rosie, Kicku!
Co? Co to za hałas?
O, ćwiczyliśmy to całe wieki i w końcu jest idealnie. Nie uwierzycie własnym oczom. Gotowi?
Dzióbku! To było niesamowite!
Ło, co to było?
Podwójna pętla w tył, oczywiście.
Ola powinna to zobaczyć. I Bruno, i...
Może zrobisz pokaz?
Rrr, masz rację! Najwspanialszy pokaz powietrzny na świecie! Pomożemy ci. Właśnie, będziemy mm, ptasimi piórakami.
O, ale super! Zawsze chciałam...
O, musimy ćwiczyć, nie mamy czasu. Chcę, żebyście zrobili mi dużą scenę na mój cudowny powietrzny pokaz.
Jak dużą?
Wielką! Jestem przecież wielką gwiazdą. Potrzebuję wielkiej sceny. W górę, pióraki! No i jak było?
E, no cóż, dobra robota.
Yy, jak na początek to nieźle.
To było okropne!
Nie muszę tego wysłuchiwać.
Ale może być świetne, jeśli się zgracie.
Mam deski, zrobimy tę scenę migiem.
U, są sfatygowane.
Kilka gwoździ, trochę kleju, będzie dobrze.
Dzióbek chce mieć coś wyjątkowego. Musimy znaleźć dobre drewno i zrobić to porządnie.
Ach, czyli wolno.
Z flagami dookoła będzie ładnie wyglądać. Świetny pomysł. Mam ich trochę w domku. Przyniosę balony. Co to za pokaz bez balonów?
Musicie trochę dłużej być z tyłu. Pamiętajcie, wszyscy przyjdą oglądać mnie. O, dzióbka!
I mnie!
I mnie. My też jesteśmy ważni. No jasne. Wy macie najważniejsze zadanie. Wyeksponować mnie.
Wow, ale zaparkowałem. Haha.
Myślałem, że pracujemy wspólnie.
Haha, pracujesz tak wolno, że ja w tym czasie zdążę się pobawić. Proszę.
Mamy już w sam raz drewna. Dzięki.
Nie ma sprawy. Wow, haha.
Wiesz, musimy jeszcze rozłożyć stoisko. Stoisko? Jakie stoisko? Z lizakami i popcornem. Co to byłby za pokaz bez popcornu i lizaków? <laughs> Chyba masz rację. Chodźmy po nie.
Jesteście gotowi? Trzy, dwa, jeden, start! Grrr. Przepraszam, ale muszę być na środku sceny.
Ciągle to powtarzasz.
No, i jak ci się podobało?
Nic nie powiem, bo ostatnio się zdenerwowałeś.
Urr, i tak wiem, co myślisz. Och, Kicku, czy mógłbyś pomóc ptasim piórakom w przygotowaniach?
Chcesz, żebym ja wam pomógł? Dobra, więc zrobimy to po mojemu.
Lubię pączki, skaczę, skaczę, galaretka!
Niestety, żołędzie, to jest pokaz powietrzny dla ptaków. Nie jesteście ptakami, tylko...
Słuchajcie, pióraki, pierwsza zasada.
Chcę powiedzieć, że...
Sz. Pierwsza zasada brzmi, musicie mnie słuchać. Do pokazu zostało już niewiele czasu.
Urr. A druga zasada?
Wszyscy musicie robić tę samą rzecz w tym samym czasie.
Tą samą? Ale ja jestem dzióbek! Gwiazda!
Tak, tak. Chodźcie, pióraki.
Hmm. Jeszcze tylko dodam trochę kleju i gotowe.
W końcu.
Dum, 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 dum. O, o, o nie! Filipie! O, jeszcze nie skończyłem! O!
Podfruwajki, tędy proszę. Nie, tędy. No właśnie, małe podfruwajki.
Hej!
Cześć, dzióbku, twój ptasi stół jest gotowy.
Chyba masz na myśli moją scenę. Wszyscy będą na mnie patrzeć.
Dzióbku?
A, to znaczy na nas, na pióraki.
Szybko, zaraz zaczynamy.
O, nie mogę się doczekać.
O, o, powodzenia, kochani. Do boju, pióraki!
Do boju, pióraki!
Tym razem nie będziesz mnie hamował, co? Co? Nigdy cię nie hamowałem.
Jak to nie? Nie nadążałeś!
Ha, ja przynajmniej nie macham ogonem na prawo i lewo, żeby się popisać.
O, to koniec, odchodzę.
To ja odchodzę.
Ps, wchodzicie.
Nie, Kicku. Ja wychodzę. Nasz pokaz jest odwołany. Ptasie pióraki nie istnieją!
Nie! Co?
Dlaczego?
Dlaczego?
Co się stało?
Nic z tego nie będzie. Każdy z nich chce być gwiazdą.
Ale to ja jestem gwiazdą!
Hmm. Wszyscy możecie być gwiazdami, tylko po trochu. Musielibyście się zmieniać. Dacie radę?
Dziś na pokazie witamy was! Powietrznych akrobacji to jest czas. W górę leć, potem w dół, potem zamień się. Nie rozczarujemy nigdy cię. Ptasi pióroku w górę leć. Umiemy pętlę, Pędzimy jak strzała albo jumbo jet.
Piruet też.
Pióracką nucąc pieśń. Raz. Dwa.
Tam prawie nie ma kleju.
Trzy.
I w końcu pracujemy razem.
Dołączcie się!
To już jest koniec, pora iść. I za uwagę dzięki ci. P to litera ważna jest, pióraki piękne i prędkie. Już żegnają się.
Podfruwajki. <laughs> I co jeszcze?
Umiemy pętle, piruet też. Pędzimy jak strzała albo jumbo jet. Ja też jestem gwiazdą, prawda, Rosie?
Ehm, chcesz usłyszeć prawdę?
A czy ty chcesz kanapkę z bananem i miodem?
<laughs> Kicku, jesteś gwiazdą!
<laughs> To zupełnie tak jak ty. Czasami. <laughs> Wymieniamy się.
Ala kalama kazagaza zum.
A, mój niezwykły umysł mówi mi, że ta karta, którą trzymasz, ma namalowany obrazek jabłka.
Um.
O, o, <laughs> miałem powiedzieć e, banana. E, o, dziękuję, dziękuję.
Hej, powiedziałaś jabłko. Nie możesz tak zmieniać zdania.
E, kontynuując występ. Nie daję ci pospać, dębiak.
O, nie, wcale nie śpię.
A więc na mój wielki finał.
Mam nadzieję, że sprawi, że pojawi się jakieś jedzenie. Jestem taki głodny.
Ja też, Kicek.
Czy chcielibyście się czymś z nami podzielić?
Wybacz, Dziubek.
Wybacz, Dziubek.
Więc w moim wielkim finale mam zamiar przedstawić sztuczkę znikania, do której potrzebuję ochotnika. A, ha, ha, ha! Ura, proszę o wielkie oklaski dla Kicka!
He? O, wielkie dzięki.
A teraz wejdź do mojego magicznego pokoju.
To jest namiot Filipa.
Pożyczyłem go dzióbkowi.
Naprawdę?
To było miłe.
Nieprawdaż?
Pożyczyłem mu raz gniazdo.
Możesz po prostu wejść do namiotu?
Proszę.
O, o, tak. Teraz wypowiem magiczne, znikające zaklęcie. Szalamalamam, nie, to nie to. Kikri, bikri, bikri, wiki, wiki, dabe, dibidu. Nie, to nie to. Nie, to nie to.
O, szybciej! Umieram z głodu!
Nie.
Ach, skoro tak szybko nie sprawisz, że Kicek zniknie, idę się trochę pohuśtać.
O, mogę iść z tobą?
Może spróbuj zrobić tę sztuczkę, kiedy przypomnisz sobie magiczne zaklęcie, Dziubek. Możesz teraz wyjść, Kicek.
O, nie idźcie. Um, e, e, aha, przypomniałem sobie. I tak, to alaka lama kaza gaza kazum. A, patrzcie.
Pom, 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 pom. O, cześć, Kic. Zniknął.
Zniknął? Czy on zniknął?
Wow.
Hm, nieźle.
O, ale jak to zrobiłeś, Dziubek?
To e, magia.
Ale ja nie chcę, żeby Kicek zniknął.
O, Olu, to tylko sztuczka. Dziubek wie, jak sprawić, by wrócił. Prawda, Dziubek?
O, o,
Dziubek?
Binki winki duda. Nie.
Nie, dalej nie ma.
To potrwa wieki. Dajcie mi znać, jak sprowadzicie Kicka. Będę na huśtawkach.
Biedny Kicek.
Nie martw się, Olu. Sprawimy, że wróci. Kicek? Kicek? Hmm. Drugie drzwi. Hej! <laughs> Widzę stąd mój domek. Jeśli więc Kicek wyszedł z namiotu tędy, to też musiał go widzieć tu. Hmm. Ciekawe.
Iki wiki czaki pu. Niki waki paki tu.
Um, spróbuj może pierwsze.
Kicek? <laughs> Kicek? Kicek!
Rosie!
<laughs> Więc to jest to miejsce, gdzie zniknąłeś?
Wybacz, że opuściłem magiczne show, ale byłem taki głodny, a Dziubek robił to tak długo.
W porządku, Kicek. Ale wszyscy bardzo się martwią. Naprawdę myślą, że Dziubek sprawił, że zniknąłeś.
Ojej.
Lepiej wracajmy i powiedzmy, że jesteś cały.
Ale jeśli tak po prostu wrócimy, Dziubek będzie wiedział, że to nie przez niego zniknąłem. A wiesz, jak on myśli, że zna prawdziwą magię.
To prawda. Hmm.
<laughs> Mam świetny pomysł. Wszyscy będą szczęśliwi. <laughs> Pora na trochę magii, Rosie i Kicka. <laughs>
Alla kalama kazagaza zi. Albo alla kalama kazagaza pi.
O, straciliśmy Kicka na zawsze.
I nawet się z nim nie pożegnaliśmy.
Aha! Alla kalama kazagaza chip.
O, a to zabawne. Teraz Rosie też zniknęła.
Co? E, nie ma Rosie ani Kicka.
Okej, Dziubek, poddaj się. Jak ty to zrobiłeś?
Nie wiem.
Gotowy, Kicek?
Gotowy!
Myślę, że tyle powinno wystarczyć. Woohoo!
Gdybym nie był tak wyśmienitym magikiem, to by się nigdy nie wydarzyło.
To bardzo duża moc, ta cała twoja magia.
Zbyt duża.
Ale oni muszą gdzieś tu być. Nikt tak po prostu nie znika.
O, spójrzcie.
To wygląda jak piknikowy kosz.
Wow!
Spójrzcie na to jedzenie.
O, tu jest liścik. To do ciebie, Dziubek.
<laughs>
Jeśli chcesz nas znów zobaczyć tu, powiedz ala kalama kazagaza zoom.
Wróciliśmy!
Wróciliśmy! Rosie!
A, ale jak wy...
To magia, Filip.
<laughs> Znam taki ze znikaniem trik, do którego dołączycie w mig.
O, mój ulubiony rodzaj magii. Miau. Rosie,
Tak, Kicek?
skąd wiedziałaś, gdzie mnie znaleźć? Wiesz, kiedy zniknąłem?
Jak wszyscy świetni detektywi, użyłam trzech rzeczy. Oczu do szukania wskazówek
Kontynuuj.
i mojej główki, żeby pomyśleć, dokąd prowadzą te wskazówki.
Racja. Zaczekaj, to są tylko dwie rzeczy. Jaka jest trzecia?
<laughs> Byłeś głodny, Kicek. Wiedziałam, że będziesz chciał napełnić brzuszek.
<laughs> Tak, zgadza się. <laughs>